Ale jesteśmy dzisiaj cali na biało, wchodzimy, bierzemy dwie kromki chleba z masłem i tak.
A to jest ten odcinek na biało? Bo ja mam bardziej białą koszulkę.
Masz więcej ubrań? To może zostaw sobie na...
Dobra, to potem założę. Uwielbiam, jak jesteśmy cali na biało, bo to tak jakbyśmy sektę zakładali. Możecie osiągnąć szczęście. I my wam dzisiaj powiemy, jak to szczęście osiągnąć. Odciąć się od bliskich, sprzedać cały dobytek, dać go nam.
Dać nam go.
To, co my damy od siebie, to szczęście. Czy taki układ jest dla was interesujący? Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu swoje dane kontaktowe, a my na pewno się do was odezwiemy.
Przyjedziemy.
Zapukamy.
A my pukamy tylko raz.
Zapukamy i zapytamy, czy myślał pan już o swoim szczęściu, a wy nas puścicie do domu.
Włodek będzie z wami gadał, ja będę wynosił rzeczy z salonu, nie?
<laughs> A ja będę odwracał wzrok tak. Ale nie pan, czy pana kolega właśnie wynosi mój telewizor?
Tu, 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 tu. Nie, tu sikoreczka leci, popatrz, popatrz.
Znowu.
Czwartek to dzień ważnego społecznie tematu, dlatego dziś będziemy się zajmować absurdami.
Mamy dwa tematy dzisiaj, wyjątkowo.
Absurdalne.
Zgłosił włamanie, bo chciał.
Pożyczyć dwie dychy od policjantów na wujitsu.
To nie żart. Zdarzenie miało miejsce w środę przy ulicy Chrobrego w Prudniku. Karol, pokaż na mapie, gdzie jest Prudnik. Tu, no właśnie. Tuż po godzinie 17 oficer dyżurny komendy odebrał zgłoszenie, z którego wynikało, że nieznany sprawca włamał się do mieszkania telefonującego. Szybko jednak okazało się, że do żadnego przestępstwa nie doszło. No a włamanie to jest jednak przestępstwo, no właśnie. Mówi starszy aspirant Andrzej Spyrka, oficer prasowy KPP, prawie jak SPP.
Niech żyje wolna Polska, precz z komuną!
W mieszkaniu pod wskazanym adresem funkcjonariusze zastali 42-latka. Karol, ile masz lat?
<clears throat> Nie 42.
To nie ty. W trakcie wyjaśnienia interwencji wyszło na jaw, że mężczyzna celowo zgłosił włamanie, bo chciał pożyczyć 20 zł na alkohol. Aha, czyli on był we własnym mieszkaniu, tylko zgłosił <laughs> włamanie, którego nie było, tak? Domownik za bezpodstawne wezwanie policji został ukarany 500-złotowym mandatem.
I tu się rozmijam wersjami z policją. No dobrze, no.
To nie pierwsze tego typu zgłoszenie. O, to nie pierwsze tego typu zgłoszenie, Karol? W ostatnich tygodniach? No to znaczy, że więcej osób miało ten sam pomysł? Nie rozumiem. Angażując służby ratunkowe w taki sposób, miejmy świadomość, że w tym czasie ktoś inny może w rzeczywistości potrzebować pomocy.
No ale kierowniku.
Ale wiem. No ja wiem, żółty szalik.
Kierowniku. A, kierowniku.
No, rozumiem. No ale to jest głupie, no w sensie to jest żart. Jest napisane, że to nie jest żart, ale to jest żart.
I okazuje się, że życie pisze najlepsze historie. Pan stwierdza, no brakuje mi 20 zł.
A ile pan ma?
4,50.
Mhm.
Pić się chce.
To woda w kranie jest.
Ryby się w tym ruchają. I wiem, o co chodzi, bo jakbyś na przykład ty chciał pożyczyć pieniądze od kogoś i załóżmy, że w telefonie nie masz zapisanych numerów, to ile numerów telefonicznych pamiętasz do kogoś, nie? To może pamiętasz do domu, do Moniki, do mnie.
No, do Moniki, do mamy, do ciebie.
Mhm.
Tak?
Właściwie to trzy, widzisz, jesteś ty... Kurde, ale jesteś w trójce numerów, który pamiętam.
No nie, jest w trójce osób, do których na pewno byś zadzwonił, gdybyś był zatrzymany przez policję, miałbyś prawo do jednego telefonu. No i teraz wracamy do tego pana. I może ten pan nie miał telefonu komórkowego i tak, dobra, do kogo? Do Wieśka, nie pamiętam numeru. 112 112.
<laughs> Stronniczy 112.pl.
Dzień dobry, chciałbym zgłosić potrzebę, nie, włamanie.
Ten pan wyszedł na tym, no zdecydowanie na minusie.
No wyszedł na 480 zł do tyłu, nawet nie.
No słabo, no więcej, 520, no w sensie, bo miał mieć 20, teraz nie ma 500, czyli w sumie nie ma 520.
Nie, i nie ma 20.
<laughs> Tak patrząc na to, to tak przedsiębiorczość słabo u niego. I jeszcze, jeśli to nie jest pierwsze zgłoszenie tego typu w ostatnich dniach,
Może mu za pierwszym razem puścili płazem.
jeszcze lepszy pomysł mam.
No.
Jeśli pan potrzebował faktycznie, no to mógłby pójść do sklepu i wziąć na kreskę. On tam.
To chyba już nie funkcjonuje.
Jak się umówisz w sklepiku osiedlowym, Prudnik nie wygląda, nie brzmi na duże miasto.
O, zaczyna się. Jak to było? Karol, ty w Warszawie tutaj tego już. Włodek z Krakowa, Prudnik.
No zaraz sprawdzę. No ile ma mieszkańców?
Zaraz sprawdzę. Ach, to teraz po ilości mieszkańców oceniamy.
21 tysięcy.
Ile mają Ropczyce?
Z 15.
No właśnie. Naprawdę koleś mieszka koło Czech i kupował wódkę? Będąc tak blisko Czech, ja jednak bym wolał się przekopać.
A mógł się pan przejść do Łąki Prudnickiej i tam zapytać kogoś. Jak będziemy robić tur Lekko Stronniczy po Polsce, zajedziemy do Prudnika kiedyś? Z Prudnika, który sąsiaduje z Czechami, przenosimy się do Lublina. Od 1 lutego w Lublinie zacznie obowiązywać nowy, okrojony rozkład komunikacji miejskiej. Miasto, tłumacząc się zmniejszonymi dochodami miasta, obcięło budżet o 28 milionów złotych. To dużo, 28 milionów złotych, to ja nie pamiętam, żebym tyle miał na koncie. Autobusy będą więc jeździć znacznie rzadziej. Dyrektor ZTM tłumaczy, że będzie musiał zmieścić się w budżecie, a alternatywą była tylko podwyżka cen biletów. A ja tu tak zauważyłem, bo jak pan podniesie ceny biletów, to niekoniecznie znaczy, że tyle samo osób kupi te bilety. Może przez tą podwyżkę stwierdzi, ale mi się nie opłaca jechać komunikacją miejską, kupię sobie auto. Jak informuje Dziennik Wschodni, ZTM zamierza jednak dalej namawiać mieszkańców Lublina do korzystania z komunikacji, m.in. za pomocą gadżetów promocyjnych. W ramach dorocznego przetargu na bieżące potrzeby ZTM zamówiono m.in. pucle, długopisy, smycze i bawełniane torby.
Naprawdę mówi się pucle? Bo ja zawsze byłem taki zadziwiony, jak ktoś gdzieś słyszałem właśnie w jakimś programie za dzieciaka, jak było, że no to kto wpadł pierwszy na ten pomysł, nie?
Nie mówi się pucle.
Że nie mówmy puzzle, mówmy pucle.
ZTM zamówił 200 takich piłeczek i one również prawdopodobnie trafią do pasażerów. No taki też pod LSA temat wydawałoby się.
No nie, no ja mam wrażenie, że niektóre urzędy miast, prezydenci, burmistrzowie mają takie albo wideokonferencje, albo spotkania, bo oni oglądają LS-a, tak, oni oglądają, jest tak, dobra.
To możemy zapisać.
Najpierw Remiszewski prowadził od jakiegoś czasu, miasto, ogród jednak, Milanówek, no ale go odwołują.
Myślisz, że oglądają LSA? Nie wiadomo, jest to na razie referendum.
Nie wiadomo. Z tymi działkami. Umowa stoi, niezależnie od odwołania, chciałem tylko przypomnieć.
Bo jest dżentelmeńska umowa. Była umowa, to jest umowa.
No, ja mam wrażenie, że oni się zdzwaniają i tak, ty no widziałeś, kurde, ten Remiszewski, no musimy coś bardziej takiego odkręcić irracjonalnego w naszym mieście. No ale co w Lublinie? No w Lublinie wszystko działa, wiesz, miasto fajne, ładne, no co będziemy dziury robić w drogach, żeby w PLS-ie nas powiedzieli? I w tym momencie burmistrz Lublina tak, bo ja i tak myślałem o tym, żeby sobie wybudować nowy dom, to obetnijmy trochę pieniędzy z tego ZTM-u i teraz coś takiego głupiego, żeby pisali o nas. Wiem o tym doskonale od różnych ludzi, zwłaszcza od prowadzących programy śniadaniowe w telewizji, że nieważne jak mówią, byle mówili.
To prawda.
Dajmy im piłeczki antystresowe, bo co robią ludzie, jak czekają na tramwaj, że się spóźnia, nie?
Dawajmy im to. I oni tak będą i wyrzucać z siebie tą złą energię.
Z jakiegoś powodu, bo ja jeżdżę trochę na zmianę pociągami, tą taką kolejką między Wieliczką a Krakowem, a...
No i przyznaję się jednak, że mieszkasz w Wieliczce. Wreszcie, po tylu odcinkach czekałem na to.
No nie mieszkam w Wieliczce.
Mieszkasz w Wieliczce.
Po prostu tą koleją jeżdżę.
Ty właściwie jesteś już na trasie gdzieś do Nowego Targu, tak
Ale jeżdżę też komunikacją miejską, czyli tramwajami. Z jakiegoś powodu nie irytuje mnie w ogóle, jeśli spóźni się tramwaj, nawet tego nie zauważam, ale bardzo irytuje, kiedy pociąg się spóźnia. Parę minut drażni mnie spóźnienie pociągu. Nie wiem czemu, mam jakoś tak wbite do głowy, że pociągi muszą jeździć punktualnie.
Nie spóźniają się.
Czy ty byś chętnie zobaczył tego typu piłeczki jak...
Nie, ja bym tymi piłeczkami tym ludziom, co to wymyślili oczywiście. To jest moje remedium, na to dziękuję bardzo.
No ale skąd w tobie tyle agresji?
Głosujcie na mnie. Ważne jest w polityce to, że jeżeli wchodzi nowa twarz do polityki, taką nową twarz, znaczy starą dla was, ale nową dla reszty społeczeństwa ujrzycie pewnego dnia, to trzeba rozpocząć wszystko rewolucją i chęcią absolutnego obalenia bieżącego systemu. O.
Ja myślałem, że to green screen za wami w ogóle.
No.
<laughs> Ja, idąc w myśl zasady, teraz powiem kogo, żeby nie zdradzać puenty, powiedziałbym, skoro nie ma autobusów, jeździcie Lamborghini.
Tak. Proszę. Nie zdradzaj puenty. Że?
Jak to nie ma chleba, jedzcie ciastka. <laughs> Nie, dobrze gadam czy nie?
Dobrze gadasz.
No.
Dobrze gadasz, dobrze gadasz.
Nie ma autobusów, kupcie sobie Bentleya. Karol, czy ty masz jakieś historie związane z komunikacją miejską?
Pamiętam, jak żeśmy na studiach, podczas którejś z libacji alkoholowych na stołówce jechaliśmy tramwajem.
Na przykład.
Pamiętam, że wpadliśmy na taki pomysł, że fajnie by u nas się w pokoju w ogóle prezentowała ta tabliczka, ta wiesz, ta płaska z tramwaju, wiesz, z rozpiską przystanków i tak dalej.
Mhm.
No. I to na tym się skończyło.
Why the fuck you lying? Why you always lying?
A ty jakiś masz historię z komunikacją miejską?
Raz czekałem na autobus godzinę.
To brzmi trochę jak początek takiego kółka nudne opowieści, nie?
Cześć wszystkim. Chciałem powiedzieć, że miałem taką historię raz na przystanku UEK, że kończyłem zajęcia na studiach i tak szedłem i doszedłem na przystanek i nic nie jechało, a miało jechać i dalej nic nie jechało i dopiero po godzinie przyjechał autobus. I jak przyjechał, to wsiadłem do tego autobusu i pojechałem. Dziękuję wszystkim za uwagę.
Włodek jak zawsze dostarcza z puentą i na temat.
Klarysa napisała Karol. Ja i mój przyjaciel bardzo lubimy wasz program. Bardzo nas cieszy słyszeć, że właśnie.
Masz przyjaciela. Znaczy to jest twój tylko przyjaciel?
Też zwróćcie na to uwagę, bo jak kobieta pisze o drugim, o kimś, że jest przyjacielem, to
Tak? Friendzone!
często oglądaliśmy razem wiele waszych odcinków.
Oglądaliśmy.
I to po kilka razy.
To on mówi cały czas o oglądaniu?
Ze względu na sentyment, chyba do niego, i wiele wspomnień związanych z waszą twórczością, mój przyjaciel na 18 urodziny sprezentował mi ramkę ze zdjęciami naszych ulubionych fragmentów LS-a.
Do nas czy do niego?
Nie mogłam się powstrzymać i musiałam wam to pokazać. Zobacz. No, ktoś ma nasze zdjęcie w ramce.
Nie. Nie, ktoś ma nas w pokoju, ma chytrą babę, piosenkę wigilijną i wróżbitów.
I wróżbitów.
Zwróć uwagę jednak na... Ach nie, god damn.
Co?
No bo byłby piękny klucz, że jednak wiesz, na wszystkich trzech fotkach ja coś robię, a ty po prostu ryjesz na maksa. Tu jest idealnie blisko.
Ale <laughs> stronniczy polega na tym, że ja się śmieję, a ty coś robisz, tak?
<laughs> Ale dobre, dobre.
Ale dobra, chytra baba.
Nie. Czemu ty się rżysz gdzieś z boku kadru? Gdzie ty jesteś?
Święta.
Do Betlejem wybierajcie O! Jeszcze więcej, więcej!
Wystarczy, tak?
Jak nie wystarczy?
<laughs> Nie wystarczy dla wszystkich. Dobre?
Trzy cytryny, dla tego smaku warto zgrzeszyć. <sighs> To były czasy.
No, Karol, w ogóle super. Powinniśmy mieć odcinek LS-a co tydzień, w którym oglądamy stare odcinki LS-a i mówimy, jakie to kiedyś były śmieszne odcinki LS-a, ale przez to te nowe też będą śmieszne, bo oglądamy stare.
Chcę sprawdzić jedną bardzo istotną rzecz. Chcę zejść na sam dół i chcę zobaczyć, który ma najmniej wyświetleń.
O, okej, o ja. To będzie najgorszy odcinek.
Coś... No właśnie jestem bardzo ciekaw, bo...
Ale to wiesz, że ile będziesz musiał przeskrolować teraz?
No właśnie nie wiem. No Polska restauracja... To.
Albatrosy.
Wreszcie, to! Tak, 38 tysięcy.
Nikogo nie interesują albatrosy.
Nikogo nie interesują albatrosy. Wow, kto to montował?
<laughs> Może ja.
Ja nie pamiętam, żebym takie coś robił na pewno.
No, chyba ja.
No, łapka w dół.
Panteropedia. Lepsze.
Trzymajcie się w tych starych odcinkach LS-a.
Pierdziele. I jak już zrozumiecie, że Karol i Włodek nie są w stanie spełnić wszystkich waszych potrzeb, do tego wam potrzebni są inni ludzie, wtedy będziecie wiedzieć, że już na pewno jesteście.
Lekko!
Stronniczy!